Hej, siemano, witajcie moi drodzy, ja jestem Kondi i dzisiaj zagramy Farminga. Oczywiście, jak w ostatnich odcinkach, zaczynałem tutaj mojej ładnej scenografii na traktorku moim. Od razu muszę tutaj pracownika dać, żeby on tutaj to robił. No i działa, dobra. W ostatnim odcinku zakupiliśmy sobie nasz ładny tutaj kurnik ze zwierzęta, z naszymi kurkami. No i tu ładnie jest. Jak widzicie, mamy nasz kurnik. O, trzeba uważać. Jest kurnik. No i też się dowiedziałem tutaj niektórych rzeczy, że po prostu klikniemy sobie tu na R, no i możemy kupić więcej. I się bardziej opłaca kupować więcej kur i też możemy sobie tu sprawdzić i właśnie mamy, że, o kurde, mamy następne zwierzę za ile godzin, szybkość mnożenia się, czystość, pokarm i ogólnie tu mamy wydajność. Na razie jest git, ale postanowiłem, że ja kupię sobie po prostu więcej kur, bo to jest trochę mało. Jak to się robiło? Potwierdź. Aha, czekajcie. Gdzie to się tutaj robiło? Nowe ilość sztuk. Nie wiem, potwierdź. Nowe zwierzęta. Kupiliśmy trochę nowych. Dobra, niech będzie. Coś kupiłem chyba, tak mi się wydaje, ale trochę wydałem pieniędzy. Dziwne. Ale patrz, zrobię tak. Jest pokazana ilość tego? Bo to jest gospodarstwo. Dobra, nie teraz. No i po prostu tu już jak widać, że ładnie działają te moje kurki. I też, jak mówiłem, mamy trochę mało pieniędzy. Jest taki, tak może być tak zwany kryzys gospodarczy mamy teraz tu na naszej farmie. Myślę sobie, że na przykład jak mamy jakiś tutaj, możemy jakiś kontrakt zrobić. Zbiór plonów. Zbierz surowiec owiec z pola czwartego i zawieź produkt na stację Rancho. Na stację Rancho. Pole czwarte, to jest pewnie jakieś wielkie. To jest te, ono jest gigantyczne w sumie. Czy to jest opłacalny biznes? Ile tam jest pieniędzy? Zawieź, zbierz surowiec i zawieź na stację Rancho. Nieopłacalny chyba. Nawieź pole dolne rodzaje nawozu płynem, stałym obornikiem, płynem. Aha, ja nie mam żadnego tego. Transport.
Nie, prasowanie. Skoś trawę z pola i następnie służy za pewną przeciążenie i proces gotowy, ale zawieźć na stację stry. To jest ciężkie. To też jest dziwne. Mogę to gdzieś przy tym? Nie, nie mogę. Skoś trawę, transport. Zbiór plonów. Soja z pola i zawieź produkt na stację portowy, elewator zbożowy. Dobra. Pole 13, 16. Które to jest pole 16? 16 to jest te tutaj. I teraz czy mi się tam będzie chciało jechać tak daleko? Pensje pracowników. Kurde, ale cały czas mi pieniądze maleją. Albo nie, znaczy musimy coś, kurde, ja to nie przemyślałem za bardzo. Bo też możemy na przykład wejść tu. Na P. Gdzie to było? Gdzie można było sprzedawać nasze te rzeczy? W sensie... Nie tu, nie tu. Tu? Nie, to też nie tu. To też nie tu. Ile kur mam? Aha, 11 kurczak biały, dobra. New Holland. Kurde, nie wiem gdzie to było. Dobra, pójdę spać. To jest przerąbana teraz sprawa, bo w sumie jeszcze odsetki będę miał i w ogóle to jest naprawdę już duża kwota. Ale zróbmy tak, że pójdę spać na te 10 godzin na przykład, sen. 9 znaczy pensje pracowników, jeszcze odsetki od pożyczek, wszystko duże rośnie i w ogóle przerąbana sprawa trochę. Ale mi się wydaje, że gdzieś tam czytałem ostatnio, że bardzo opłacalne jest na przykład co jest opłacalne? Sianie soi, więc my po prostu posiejemy tą soj, jak to się mówi? Nie, jak to się odmienia, ale dobra. Bierzemy traktor ten, wsiadamy, odczepiamy przyczepę i po prostu pojedziemy po ten tutaj sój. Nie po sój, co ja mówię? Pracownik zakończył pracę, więc w takim razie... Zaraz zrobię to później, bo ja sam nie wiem, co ja tu mam teraz robić w tym momencie. Więc po prostu sobie pojadę tutaj. Na pewno muszę jeszcze pszenicę, ale pierwsze... Weźmiemy sój, bo... Czekajcie, a jak się zmieniało ten?
Włącz siewnik, wybierz materiał Y. Soja. Dobra, mamy soję. Jak się siało soję? <laughs> Gdzie to było? Co tu się dzieje? Gdzie to jest? Ty. Zbieranie. Zwiększanie plonów, słoma. Dobra. To inaczej. Mi się wydaje, że ja dziś czytałem. Więc my tu będziemy tu sadzili po prostu tą soję. Też widziałem właśnie, że całkiem duże pieniądze za to są. Znaczy duże pieniądze, no wiadomo, że są duże, jak... Czy sieje to? Dobra, sieje. No czytałem, że duże pieniądze są właśnie za sprzedaż soi. Nawet możemy sprawdzić. Odpalę sobie pracownika. Trochę głupio, że odpala pracownika daję teraz, ale tu sobie zrobię ten. Patrzcie, suj. Soja, soj, suja. Nie wiem, jak to się odmienia. Patrzcie, 1500. Więc jest naprawdę duża kwota za to i to jest opłacalne. Słonecznik. Szkoda, że nic silosa nie mamy, ale dobra. Cofniemy sobie. Po prostu zrobimy tutaj tą naszą pracę. Potem pracownik to jakiś nieudolny był. I cyk robimy. Jedziemy na następne pole zobaczyć. Znaczy następne pole. Jedziemy z tej strony i później na następne pole pójdziemy to skultywatorować. Zaorać. Dawaj, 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 jedziesz, jedziesz, jedziesz. No i wydaje mi się, że po prostu te kury to nie będzie jakaś dobra inwestycja za szybka, że w sensie nie zainwestuje mi się to za szybko, tak mi się wydaje. Więc po prostu będziemy teraz uprawiali tą soję i zarobimy trochę pieniędzy na niej. Tak mi się wydaje, że będzie po prostu najlepiej. Dobra, robimy tak. Tego pracownika to sobie ogarniamy, bo to sam sobie już zrobię.
Dobra, jedziemy dalej. I też wydaje mi się, że w następnym odcinku te koszenie soi to naprawdę będzie spoko, spoko rzecz. Żeby pokazać, jakie są naprawdę to większe zyski są normalnie niż na normalnej, na przykład takim owsie. Muszę też na jakimś polu zasadzić właśnie pszenicę dla kur, żeby po prostu miały kury co do jedzenia. Jak mam kupować pszenicę za tyle pieniędzy, to mi się odechciała, to w sumie takie drogą ją kupywać. Dobra, zakręcamy. Możemy światło zgasić w sumie. W ogóle mam na minusie pieniądze, to jest naprawdę tak dla mnie dziwne. Więc jedziemy dalej. Ale ładny widok jest. Widok jak w Rio. <laughs> Zastanawiam się, czy te kontrakty to jest jakiś opłacalny biznes większy, bo na przykład koszenie takiego wielkiego pola to chyba nie jest zbyt dobre, bo to też trochę trwa, a zyski z tego nie są chyba za duże. Ale sobie można jeszcze wypożyczyć sprzęt i zobaczcie, jak to jest z wypożyczonym sprzętem kogoś. Co jest opłacalne bardziej czy mniej. Siejemy tą soję. Dobra. Też dobrze, że te właśnie siewniki to aż tyle mają tego, w sensie, że dużo mają możliwości. O, ktoś mnie zaprasza. Dużo mają miejsca na ten właśnie nie nawóz, tylko nasiona do siania, o. Też ten siewnik fajnie jakbyśmy kupili, bo ciężko jest z takim tutaj małym, z takim maluchem. <laughs> Ciężka rzecz z nim jest. Po prostu chciałem też na ten odcinek coś w sensie sprzedać, żeby po prostu mieć pieniądze więcej, żeby coś pokazać. Ale jakoś się nie udało, więc po prostu nagram, że sieję tą soję i później będę ją se kosił i pokażę, że to są większe pieniądze.
Też nie wiem, czy to jest powinno jakiś inny... Nie, mi się wydaje, że kombajn właśnie jest do soi taki normalny jak do zboża i w ogóle, więc gitara. Dobra, jedziemy dalej. Teraz będziemy mieli koniec tego pola. Też, jak mówię przy okazji, to nie zapomnijcie zostawić suba, dzwoneczka i lajka, bo to pomoże. A ktoś mnie zaprasza. Bo to po prostu pomoże, żebym się rozwijał bardziej. A wam to dużo nie zajmie po prostu. Też to chyba mi się wydaje, że jest 17 odcinek czy 18. To naprawdę niezły wynik, więc... Te pole no posieję tą soją i po prostu później zakończę odcinek, bo nie chcę po prostu was zanudzać tym, że ja będę sobie gadał, a siał sobie będę normalnie tak po prostu. Ja chciałem coś nowego wam pokazać, coś co przykuje waszą uwagę, a nie po prostu będzie was zanudzać. Tu sobie jeszcze posiejemy. Zaraz będziemy mieli koniec. A ja jeszcze muszę odpisać szybko. Tak na szybciocha. Dobra, sobie tylko już zmieniam. I jadę, więc dobra. No to więc tak mi się wydaje, że jak już zostawicie suba albo tego lajka, dzwoneczek, coś, to będzie naprawdę genialnie dla mnie. O, tu zapomniałem chyba zrobić. Ale dobra, to tu będziemy robili tak. Więc jedziemy dalej. Jedziemy, o, tu ładnie. No więc sianie tej soi to wydaje mi się, że to będzie opłacalna rzecz, która przyniesie większe zyski niż ten owies. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, tak. Skręcamy i robimy ostatni pasek. Jeszcze będę musiał właśnie zrobić ten oprysk, więc to też zrobię. No mi się wydaje, że to się robiło za każdym razem.
Dobra, udało się. Więc co, mi się wydaje, że to już by było koniec w tym odcinku. Ja sobie posieję te pola tu. Wyjdę sobie z traktorka, posieję sobie te pola. I po prostu w następnym odcinku już będziemy robili coś nowego, coś co będzie bardziej ciekawego. Znaczy sianie soi to też jest nowa rzecz. Ale po prostu coś takiego fajnego. Idziemy zobaczyć jeszcze do naszych kurek, czy coś się zmieniło dokładnie. Nie, nic się nie zmieniło, no ale jest tak samo. Więc może w następnym odcinku będzie inaczej, więc po prostu ja się będę z wami żegnał. Dzięki za oglądanie, zostawcie suba, lajka, dzwoneczek i następnego odcinka.